Witam Cię na wieczornej medytacji wdzięczności i spokoju. Zacznij od tego, by znaleźć sobie wygodną pozycję. Możesz usiąść lub się położyć. Zamknij oczy i poczuj, jak Twoje ciało opiera się o podłoże, robiąc się coraz cięższe i cięższe. Zrób głęboki wdech i powolny wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Pozwól sobie być tu i teraz, zapraszając do siebie świadomy oddech. Niech Twoja uwaga będzie skierowana na oddech i niech Twój oddech będzie zupełnie naturalny i spokojny. Nie musisz go teraz kontrolować. Jedynie go obserwuj. Zauważ, jak powietrze wpływa i wypływa z Twojego ciała. Oddech niczym fala rozbijająca się o brzeg plaży. Wdech i wydech. Wdech, który przynosi świeżość, i wydech, który zabiera wszystko to, czego już nie potrzebujesz. Wydech, który uwalnia cię od napięć. Wydech, który przynosi ci coraz głębszy relaks.
Obserwuj ten naturalny rytm. A gdy pojawią się myśli, po prostu je zauważ, poobserwuj. Następnie delikatnie wróć uwagą do oddechu. Przenieś teraz swoją uwagę na ciało. Zacznij od stóp. Poczuj je. Zlokalizuj je na mapie swojego ciała i zauważ wszelkie odczucia. Następnie przejdź do łydek, do kolan, do ud. Poczuj miednicę, brzuch, klatkę piersiową. Zauważ swoje ramiona, dłonie, szyję i twarz. Jeśli gdziekolwiek odczuwasz teraz napięcie, niech Twój wydech pomoże Ci je uwolnić. Z wydechem pozwalasz, by napięcia odchodziły. Twoje ciało zasługuje na odpoczynek. Twój oddech pomaga Ci w odpoczynku.
Przypomnij sobie 3 rzeczy z dzisiejszego dnia, za które czujesz wdzięczność. To nie musi być nic wielkiego. Mogą to być drobne chwile, spotkania, uczucia. Poczuj wdzięczność w sercu i pozwól, by to uczucie rozprzestrzeniało się po całym Twoim ciele. Pozwól, by wdzięczność rosła i rozchodziła się po całym Twoim ciele, docierając do każdego jego zakamarka. Wdzięczność, która przynosi spokój i radość, bo na to wszystko zasługujesz. Na spokój i radość. Powróć do obserwacji swojego oddechu i zacznij ten oddech zgłębiać. Powróć do obserwacji swojego oddechu, zaczynając go zgłębiać. Powróć do obserwacji swojego oddechu, zaczynając ten oddech zgłębiać. Poczuj, jak Twoje ciało jest zrelaksowane, a umysł spokojny.
Pozwól sobie na uczucie relaksu i spokoju. Jeśli jest w Tobie gotowość, powoli poruszaj ciałem. Dodaj bardzo delikatne ruchy do ciała. Jeżeli planujesz teraz zasnąć, pozwól sobie na spokojne przejście w sen. Jeżeli chcesz zakończyć praktykę w inny sposób, wyciągnij ręce przed siebie i skrzyżuj je, by móc się objąć, by podziękować sobie za czas i energię włożone w dzisiejszą praktykę. Bardzo Ci dziękuję za Twoją obecność. Dobrego wieczoru.